Filmuję sobie, trzeba to pofilmować. Jesteśmy teraz, nieważne gdzie. Tutaj to miejsce tętni życiem. Coś wyburzają. Fajna bluzka, just me.
To ile ma tony?
Ogórki może weźmiemy jeszcze tutaj, czy nie?
No weź.
Po ile to?
18.
To jest fajne, ciekawe co to jest.
No! Jesteś babcia? Babcia mam tą książkę.
Idziemy teraz do innego świata. Świata Elyon. W miejscu, gdzie zatrzymał się czas. Chyba ze 100 lat temu. To miejsce chyba pamięta jeszcze czasy ubeków. O, oto mój kolega Tolek. <laughs> Fajne jest to miejsce. Stare gryzie się z nowym, nowe gryzie się ze starym. No i stare znowu gryzie się z nowym. <laughs> Oto Tolek. A wiecie dlaczego Tolek? No chyba se popatrzcie na niego. Pustki do życia. Ale fajny ten rysunek, naprawdę. Od pustki do życia. Prawa ręka jest zła, lewa jest dobra. Żyję od zawsze. Jesteś... Boże, jaki to przekaz socjologiczny. Pamiętam, jak po raz pierwszy to zobaczyłam w 2009 roku w kwietniu. Ja właśnie z tego targowiska, jak byłam po raz pierwszy na tym targowisku 15 kwietnia 2009 i zobaczyłam to targowisko, to z tego targowiska zobaczyłam właśnie tam takie stare budowle i taki stary dom, niby nie dom. Od pustki do życia. Jakiś Remet 2008. Jeśli wiecie, gdzie my jesteśmy. To jest Meridian, <laughs> można by to powiedzieć, takie królestwo Elyon. Tutaj Elyon sobie chodziła, o, tu był jakiś basen przeciwpowodziowy. Nie, basen taki strażacki, że z niego czerpali wodę. To miejsce tutaj. Nieważne, gdzie ja jestem. O, tam pisze Remet 2008. A to jest Tolek, bo mu tam zwisa pitolek, za przeproszeniem, tak go nazwałam. Nie lubię tych paskudnych kominów. Tutaj to są ptasia.
To miejsce bardzo dużo przeżyło. To jest jak Meridian, Królestwo Elyon. Nie mogę za dużo tutaj gadać, bo nie jestem tu anonimowa, chociaż czuję się tutaj, jakbym była anonyma, eine Frau in Berlin. O, to jest to, co ja widziałam z targu i co mnie zafascynowało. Nie wiem, czy ten dom się kiedyś palił, tam coś są jakieś ślady po wyburzeniach, jeszcze tam widać szkolne boisko tej szkoły trójki. Patrzcie. Nieważne jest to, gdzie ja jestem. Józef Wenzel, Mützenfabrik. Tu kiedyś nakręcali jakiś film, ale nie wiem jaki. Na pewno gdzieś tam, nieważne gdzie, ale to w pobliżu nakręcali film Obywatel N, o ile taki film jeszcze jest. Fajnie to jest taki filmik nakręcić. Gołębie tu są. Nie wiem, bo mam słabą baterię, ile uda mi się nakręcić. <laughs> Rety, tutaj to wygląda jak przed wojną. Zauważyła pani, jakże można tutaj mieszkać? Jak się tu żyje? Normalnie się żyje? Jak to? Ja sobie tutaj filmuję te okolice, no i jak sobie filmuję te okolice, to jestem pod wrażeniem. Normalnie tu wygląda jak jakiś inny świat. Ile lat już tu pani mieszka? 13 lat, aha. To powodzi z 97 pani nie pamięta? Tutaj stare się gryzie z nowym. To jest tak ukryte, nie widać tego na co dzień. Jedni mówią, że to jest ukryte piękno, a drudzy, że to jest paskudztwo. Ja bym uważała, że to jest paskudztwo bardziej. Idę dalej, zobaczymy, co z tego będzie. No i znaleźć tutaj rodowitego mieszkańca, co mieszka tu od samego początku, jest naprawdę bardzo ciężko. Chociaż znam tu wiele takich.
Jestem tu dzisiaj z przypadku. Ale sobie kręcę. Nie planowałam tu być dzisiaj. Ale że mam dużo czasu. Powinnam być w pracy na tych ulotkach, ale sobie nie pojechałam, no. Po prostu zadzwoniłam do niej, powiedziałam jej, że poproszę wypłatę i tyle. Wystarczy mi ta jedna dniówka i nic więcej. No a cóż. Ptasia. Widzicie, tu są te ślady po wyburzeniach. Tu między tymi dwoma budynkami coś musiało kiedyś być. Też taki jeden budynek jak to tutaj. To były takie szeregi tego wszystkiego. Szeregi. Ptasia. Józef Menzel. Jestem Elyon. Bynajmniej tutaj. Życie. Gdyby człowiek, który nie wie nic o życiu, tutaj się po raz pierwszy pojawił, doznałby szoku chyba. Nie wiem, może by mu się tu spodobało. Kimkolwiek jesteś i to widzisz, wiedz jedno. Takie miejsca istnieją. Niestety, Kurkowa. Nie podoba mi się tutaj. A byłam tu dosyć często. Nieważne, gdzie to jest. Czy mnie tu znają.